Bajeczne czytanki.
Mój przyjaciel Jeremiasz. Leon i Jeremiasz znali się od zawsze. Mieszkali w sąsiednich domach, a ich ogrody były połączone małą furtką, którą sami nazwali sekretnym wejściem. Każdego ranka Leon biegł przez furtkę do Jeremiasza albo Jeremiasz wpadał do Leona, by wspólnie odkrywać świat. Czteroletni chłopcy mieli niezwykłą wyobraźnię. Jednego dnia bawili się w poszukiwaczy skarbów, przekopując piaskownicę w poszukiwaniu złotych monet, które okazywały się zakopanymi nakrętkami. Innym razem zamieniali ogród w dziki las, pełen tygrysów i krokodyli, które, jak twierdzili, widzieli za każdym krzakiem. Leon był tym, który zawsze miał nowe pomysły. Od wymyślania tajnych misji po budowanie fortów z koców. Jeremiasz z kolei uwielbiał wszystko poprawiać i dodawać swoje szczegóły, co często prowadziło do zabawnych nieporozumień. Zobacz, Jeremiasz, to jest nasz statek piracki, wołał Leon, wskazując na stare pudło po telewizorze. Statek bez dział? Nie ma mowy. Ja zbuduję działa z rolek po ręcznikach, odpowiadał Jeremiasz, a potem obaj zapominali o całym świecie, oddając się swojej zabawie. Choć ich psoty czasem wpędzały ich w kłopoty, chłopcy byli nierozłączni i zawsze gotowi stanąć za sobą murem. Wiktoria i Dobrawa, starsze siostry chłopców, były ich zupełnym przeciwieństwem. Wiktoria, ośmioletnia, miała spokojny, zorganizowany charakter i uwielbiała planować wszystko z wyprzedzeniem. Jej pokój pełen był szkicowników, akwareli i książek o malarstwie. Marzyła o tym, by pewnego dnia zostać wielką malarką. Dobrawa była w tym samym wieku co Wiktoria. Była pełna energii i spontaniczności. Uwielbiała eksperymentować z kolorami i tworzyć niepowtarzalne wzory. Jej obrazy były pełne fantazji. Kwiaty miały tęczowe płatki, a chmury na jej obrazach czasem przypominały wesołe potwory. Dziewczynki często malowały razem, uzupełniając swoje talenty. Wiktoria była mistrzynią szczegółów, a Dobrawa wprowadzała do ich obrazów życie i radość. Wiesz co, Wiktorio? Mówiła Dobrawa, kiedy tworzyły kolejne dzieło. Twoje motyle są takie realistyczne, że zaraz odlecą z płótna. A twoje kolory są takie piękne, że wszyscy będą chcieli mieć taki obraz w domu. Odpowiadała Wiktoria z uśmiechem. Dla dziewczynek malowanie było nie tylko zabawą, ale także sposobem na spędzanie czasu razem. Kiedy były pochłonięte swoją pracą, nic innego się nie liczyło. Nawet Leon i Jeremiasz, którzy często próbowali im przeszkadzać.
W ciepły letni dzień ogród za domem Leona i Wiktorii tętnił życiem. Motyle tańczyły wśród kwiatów, a ptaki wesoło śpiewały na jabłoni. Przy stole rozstawionym pod wielkim parasolem Wiktoria i Dobrawa planowały swój kolejny wielki projekt. Obie uwielbiały malować, a tego dnia postanowiły stworzyć obraz przedstawiający ich wymarzoną łąkę. Tym razem dodajmy więcej szczegółów, zaproponowała Wiktoria, rozkładając farby i pędzle. Kwiaty, motyle, a może nawet małe leśne zwierzątka. I koniecznie złote promienie słońca, dodała Dobrawa, zawiązując fartuch. Tymczasem Leon i Jeremiasz bawili się w berka po ogrodzie. Szybko jednak znudziła ich ta zabawa, a ich uwagę przykuły dziewczynki pochylone nad płótnem. Co one tam robią? Zapytał Leon, próbując podejrzeć zza żywopłotu. Na pewno coś fajnego, odparł Jeremiasz. Chodź, sprawdzimy. Chłopcy podkradli się bliżej i zobaczyli obraz, który dziewczynki zaczęły malować. W ich oczach to, co widzieli, było jednocześnie fascynujące i niedokończone. To wygląda jak puste miejsce na smoka, wyszeptał Leon. I jeszcze brakuje piratów, dodał Jeremiasz z entuzjazmem. Kiedy dziewczynki odwróciły się, by wymienić farby, Leon i Jeremiasz zobaczyli swoją szansę. Bez zastanowienia chwycili pędzle. Leon namalował wielką, czerwoną plamę na środku obrazu, a Jeremiasz zaczął dodawać coś, co miało być tajemniczą wyspą, ale wyglądało raczej jak wielki, nierówny kleks. Kiedy Wiktoria i Dobrawa wróciły, stanęły jak zamurowane. Co wyście zrobili? Krzyknęła Wiktoria. To miała być łąka, a teraz wygląda jak koszmar, dodała Dobrawa z rozpaczą w głosie. Leon i Jeremiasz zrozumieli, że coś poszło nie tak. My tylko chcieliśmy pomóc, powiedział Leon cicho. To miała być niespodzianka, dodał Jeremiasz, patrząc na swoje ubrudzone farbą ręce. Dziewczynki długo patrzyły na zniszczony obraz. Wiktoria miała ochotę wyrzucić płótno, ale Dobrawa po chwili ciszy powiedziała: Może nie wszystko jest stracone. Jak to? Zapytała Wiktoria z niedowierzaniem. Zamiast złościć się na nich, spróbujmy to naprawić razem. Możemy zmienić obraz i zrobić coś jeszcze lepszego. Leon i Jeremiasz od razu się rozpromienili. Możemy wam pomóc? Obiecujemy, że będziemy robić wszystko, co powiecie. Dobrze, ale najpierw musicie nauczyć się, jak malować. Nie ma więcej kleksów, ostrzegła Wiktoria. Dziewczynki zaczęły uczyć chłopców, jak mieszać kolory, tworzyć delikatne linie i poprawiać detale. Leon okazał się świetny w malowaniu chmur, a Jeremiasz stworzył wyjątkowe kwiaty. Po kilku godzinach intensywnej pracy obraz wyglądał zupełnie inaczej. Wciąż była na nim łąka, ale pojawiły się także smoki, skrzaty i wielki statek piracki na niebie. Dziewczynki początkowo obawiały się, że to będzie chaos, ale efekt końcowy był zachwycający.
To jest naprawdę niezwykłe, powiedziała Wiktoria z uśmiechem. Lepiej niż nasz pierwotny pomysł, dodała Dobrawa, ocierając dłonie z farby. Leon i Jeremiasz byli dumni jak nigdy. Myślicie, że kiedyś znowu będziemy mogli malować razem? Zapytali. Może, jeśli obiecacie pytać, zanim coś zaczniecie. Odparła Wiktoria, zerkając na Dobrawę, która skinęła głową z aprobatą. Tamtego dnia Leon, Jeremiasz, Wiktoria i Dobrawa odkryli, że najlepsze zabawy to te, które robi się wspólnie. Obraz, który stworzyli razem, powiesili na ścianie w salonie, gdzie codziennie przypominał im o jednej ważnej sprawie. Czasem warto posłuchać innych i współpracować, bo nawet największy bałagan może stać się początkiem czegoś pięknego, jeśli tylko damy sobie szansę działać razem. I choć Leon i Jeremiasz wciąż mieli mnóstwo pomysłów na psoty, teraz starali się najpierw pytać, zanim coś zrobili. Przynajmniej od czasu do czasu. Koniec.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.